Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie w przestrzeni Terapia Życiem Pisana. Ja nazywam się Małgorzata Jolanta Kulikowska, z wykształcenia jestem psychologiem, psychoseksuologiem oraz terapeutą uzależnień. W tej przestrzeni dzielę się z Tobą swoją wiedzą i doświadczeniem na temat terapii bardzo szeroko rozumianej. W dzisiejszym nagraniu kontynuuję temat, którym dzieckiem jestem dla swoich rodziców, ponieważ zauważyłam w swojej praktyce wieloletniej, w pracy z ludźmi, że w przypadku niektórych osób jest to bardzo ważne. I dzisiaj będę mówiła o takim dość nietypowym zjawisku, ponieważ powiem troszeczkę o utraconym bliźniaku w okresie prenatalnym. Cały ten temat został opisany w książce Utracony Dramat w łonie matki, Utracony bliźniak. Jest to książka, która została napisana przez parę psychologów, którzy zajmują się tym tematem, pracują, obydwoje są terapeutami systemowej terapii, terapii rodzin. W tej książce jest również przeprowadzony wywiad z lekarzem medycyny prenatalnej, specjalistą w tej dziedzinie, który poświęcił całe swoje życie właśnie na badanie tego, tego zjawiska, tego rozwoju prenatalnego. Ja osobiście obserwuję to w takich procesach grupowych, głębokich, gdzie po wielu miesiącach bardzo intensywnej pracy mechanizmy obrony są tak osłabione, że tego typu informacja może ujrzeć światło dzienne. I ostatnio jakoś częściej ten temat wypływa, dlatego też pomyślałam, że troszeczkę o tym opowiem. Osoby, które utraciły swoje bliźniacze rodzeństwo, mogą doświadczać wielu trudności w swoim życiu. Mogą czuć się niezrozumiane przez innych, mają dużą trudność w odnalezieniu się w relacjach. W takich bardziej e, intensywnych, skrajnych przypadkach osoby mogą odczuwać obrzydzenie do własnego ciała, obrzydzenie do partnera, nie rozumiejąc tego kompletnie. Takie osoby też mogą kupować rzeczy podwójnie, <laughs> zupełnie nie rozumiejąc dlaczego. No, kobiety często kupują na przykład torebki, bo w dwóch kolorach, albo dwie pary takich samych butów. To może być też kupowanie dużej ilości butów, nie wiadomo po co, takie ich kolekcjonowanie. To są też osoby, które mają dużo poduszek na łóżku. Nie wiadomo po co, nie wiadomo dla kogo, to po prostu gdzieś jest pozapychane. To są też osoby, które często odczuwają taki niedosyt w życiu, gromadzą różne rzeczy, kupują bardzo dużo.
Nie rozumiejąc kompletnie dlaczego. Jakiś taki wewnętrzny przymus. To, co jest również charakterystyczne u takich osób, że zwierzęta domowe traktują bardzo osobiście. I kiedy odejdzie takie zwierzę, to ta żałoba jest tak potężna, że inni domownicy nie są w stanie uwierzyć, co takiego mogło się stać, że ta osoba tak silnie to przeżywa. Każde zagrożenie rozstaniem odbierane jest jak zagrożenie życia. Taka osoba często bywa drażliwa, opryskliwa, czasem może być agresywna, w szczególności rano, jak wstaje, to już od rana jest niezadowolona, taka czepialska, <laughs> można powiedzieć. Jest jeszcze, są jeszcze inne objawy, które są opisane w książce. W tej chwili tak od razu nie, nie przypomnę sobie wszystkich. Niemniej to, co jest ciekawe, że kiedy takie osoby dowiadują się o tym, że, taki, że mają takiego bliźniaka, oczywiście to jest, to widać, że ta osoba miała takie zdarzenie w swoim życiu prenatalnym, dlatego że bardzo silnie reaguje, kiedy się dowiaduje, kiedy tego typu informacja wychodzi na światło dzienne, bo ktoś, kogo nie dotyczy ten temat, po prostu na niego nie zareaguje. I niektórzy ludzie przychodzą po bardzo wielu już wcześniejszych procesach terapeutycznych i te wcześniejsze oddziaływania terapeutyczne doprowadziły tą osobę do tego momentu, że jest już gotowa, żeby się zmierzyć um, z tym zjawiskiem żałoby. Mówię z tym zjawiskiem, dlatego że ta żałoba jest wyjątkowa. Ona jest nie do opisania. Jest to tak ogromny ból, że osoby, które patrzą z boku, bo akurat w moim przypadku to tego typu informacje wychodzą w procesach grupowych, że inni uczestnicy grupy są zdumieni, jak y, ogromny jest to ciężar. Y, mogą osoby różnie reagować na y, taką informację. Y, niektórzy odczuwają ogromną tęsknotę, taką wszechogarniającą, z przeogromnym smutkiem i takim żalem po stracie, ale przede wszystkim taką tęsknotę, taką tkliwość, za blisk- tęsknotę za tą bliskością, taką wyjątkową. Inne osoby mogą odczuwać, mają poczucie winy, że one przeżyły, a to drugie nie. I to jest bardzo ciężkie.
Widziałam też osobę, która przeżyła to, jednak stwierdziła, że ta informacja ją bardzo wzmocniła. Także naprawdę może być różnie. U, u, kiedyś um, widziałam takie rodzeństwo właśnie bliźniacze, pojawiło się u osoby, która miała bulimię. I ta osoba <laughs> właśnie jadła za dwóch, ale też często powtarzała, że marzyła, żeby mieć siostrę bliźniaczkę i miała dla niej imię. I ciekawe, że tego typu osoby też mają przeczucie, że nie są same. Skądś wiedzą, że coś jest na rzeczy. I kiedy tego typu informacja się pojawia w polu, to one, to jest takie stwierdzenie, ja wiedziałam, czy wiedziałem, wiedziałam, wiedziałem, wiedziałem. I proces, sam proces żałoby może różnie przebiegać. Może być krótki, może trwać kilka tygodni, ale może też trwać wiele miesięcy, a nawet lat. Jednak sama informacja i y, fakt, że osoba zaczyna czuć, że te jej wcześniejsze przeczucia y, były prawdziwe, to, to powoduje, że taka osoba zaczyna się czuć dopełniona, taka właśnie pełna, kompletna i nawet jeżeli to życie jest trudne, to taka osoba potrafi sobie poradzić z tymi trudnościami. Wtedy widać, jak przybiera jej energii, jak zaczyna czerpać z tego życia, jak zaczyna się w nim odnajdywać, jak zaczyna się uruchamiać i w ogóle ma więcej energii do życia i do tego, żeby dzielić się tym swoim życiem z innymi. Także <laughs> temat dzisiejszy dość nietypowy, jednak bardzo prawdziwy i niejednokrotnie byłam świadkiem takich uzdrowień. I to są przepiękne zjawiska, bardzo wyjątkowe, trudne do opisania, <laughs> po prostu jedynie kiedy się ich doświadcza, kiedy je można zobaczyć, dotknąć, być blisko tego wszystkiego, to jest fascynujące. Dlatego dzielę się tym z Tobą dzisiaj i jeżeli chcesz zgłębić temat, zachęcam do zgłębienia lektury. Ja umieszczę na dole pod filmem tytuł tej książki. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.